Cześć YouTube, witam was w kolejnym odcinku Detroit Become Human. Jeśli dotarliście już do czwartego odcinka, znaczy że pierwsze trzy was wciągnęły i bardzo dobrze. Detroit to jest mega gra, bardzo pozwala się wczuć w całą tą historię. Jakby mieć takie, o Boże Święty, każdy ten wybór ma jednak jakieś znaczenie. Ja wciągnąłem się w to mega, jak oglądam to teraz podczas edycji, wciągnąłem się w to jeszcze raz i nie mogę się doczekać, aż będę w to grać kolejny raz, żeby wybrać inne opcje. Niestety nie zawsze wszystko idzie tak, jakbyśmy chcieli. Wow, kto by się spodziewał. I dlatego już w tym odcinku dochodzi do pierwszej dramy. Ale o tym za chwilę. Trzymajcie się, cześć. Lecimy dalej. O, idziemy odnieść farbę. Jakby, wiecie, takie właśnie proste prace typu, nie wiem, pójść po farby czy cokolwiek jest spoko, nie? Jakby...
Alarm deactivated. Welcome home, Marcus.
Wow. Zostaw paczkę. Gdzie ja mam kurwa zostawić? Ptaszek. To są też, kurde, androidy ptaszki? Serio? Wow. Wow. Macie, zrestartuj sobie streama, bo masz chyba pewne opóźnienie. Obudź Karla na górze. Zajmij się Karlem. Tup, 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 tup. A, osoba jest niepełnosprawna, okej. Chyba lubi kozy. I ogólnie starożytność? Albo ogólnie zwierzątka? Czy ja chyba nie miałem iść na górę? O wow. Dobra, zaraz tutaj wrócimy, bo jednak miałem tutaj iść. Sprawdźmy, co jest tutaj.
A, to jest okno, okej. Tylko ja jestem tyle głupi, że nie widzę, gdzie tu są schody. Dobra, jakby nieważne.
Good morning, Carl.
Good morning.
It's 10 a.m.
Morning.
The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers.
It sounds like a good day to spend in bed.
Każda pogoda brzmi jak dobra, żeby zostać w łóżku.
I did go to pick up the paint that you ordered.
Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything.
You never forget anything, mate.
Show me your arm, please, Carl.
No.
No.
Carl. Thank you.
I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. All this effort to keep them going.
Wiesz, androidy też trzeba jakby naprawiać.
What happened to your clothes?
Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl.
What a bunch of idiots. They think they can stop progress by roughing up a few androids?
Dokładnie, nie?
I hope they didn't harm you.
Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine. Okay.
Tak, jakby to jest dużo łatwiejsze, żeby taki android się temu opiekował, niż miałaby być osoba, która by na przykład, wiesz, nie wiem, była dla ciebie totalnie niemiła lub po prostu nie umiała się tą zajmować, nie?
I'll take you to
Albo na przykład wyobraźcie sobie, nie wiem, że jakaś osoba miałaby tak podnieść tego starszego człowieka, w sensie tak totalnie na ręce, sama. Zajebisty kot. Jakby android jest w stanie to zrobić, bo jest maszyną. Aczkolwiek nie powiem nie, jakby kontakt ludzki jest też cholernie ważny.
Bo dla przykładu raz byłem w Centrum Kopernika w Warszawie i tam była symulacja tego, że jest łóżko szpitalne i że był roboczy głos, który miał taką rękę i robił takie: spokojnie, może i nie ma nigdzie twoich bliskich, może i nikt już przy tobie nie został, ale ja jestem przy tobie. Będę ci pomagać tak długo, jak będzie to potrzebne. I to było takie: kurwa mać, dajcie mi już umrzeć.
Special on the agenda today?
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance.
I haven't decided yet. We'll see about that later.
Okay.
What else?
Just your usual fan mail. I've already answered.
Już odpowiedziałem. Ale czego mu z taką kwestią?
Any news from Leo?
No wiesz, informował ci o tym, że nikogo już nie ma w pobliżu i że on jest. W sensie używał tego złych słów, ale no.
I can call him if you like.
No. No, don't bother.
I cyk po dywanie z zebry. Albo w ogóle po samej zebrze.
I'm starving.
Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them.
Thank you, Marcus.
You're welcome.
You're welcome. Okej, to nie tędy.
Do you mind telling me exactly where we're going?
A co cię to interesuje? Chcesz zaraz, to sobie tam sam pójdziesz. A nie, czekaj. He. Przepraszam. Sorry, że nie znam twojego mieszkania na pamięć, typie. W ogóle, jak dawno on zrobił to śniadanie? Jakby, come on. Przecież to już będzie zimne. Chyba że on to teraz jakoś magicznie podgrzeje.
Thank you, Marcus. Television.
To brzmi jak dzisiaj.
Why don't you find something to do while I finish my breakfast?
Sure. Okay, Carl.
Znajdź sobie coś do roboty.
Przeczytaj książkę. Mogę pograć na pianinie? Zajebiście. Albo co mogę jeszcze zrobić? O, mogę nawet popatrzeć na globus. Nie mogę nim zakręcić. Ui. Pewnie jakaś specjalna pokrywka? Całkiem prawdopodobne.
Television off. Mankind is so depressing. Nothing but greed, stupidity, and violence.
Jezus Mario, zgadzam się z Karlem.
5,000 years of civilization just to get to where we are.
Totalnie zgadzam się z Karlem. O, szachy. Szachy? Są szachy? Tak, są szachy. Nie chcę grać w szachy, nie chcę wam pokazywać moich skillsów w tą grę, więc zagrałem na pianinie, na którym tym bardziej nie umiem grać. Możesz się ruszać w grze komputerowej oczywiście. Okej. Nie ruszam się. Co dalej? Okej. Wyobraźcie sobie, że umiecie tak grać, jakby wow.
Czy to ma jakiś koniec, czy my tak możemy napierdzielać w nieskończoność? Okej.
Something has changed in the way you play. Sometimes I think you have more humanity than most humans. One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. Let's go to the studio.
Myślę, że ogólnie punkty zostaną ci zwrócone, bo jakby, wiesz, to się nagrywa, to będzie na YouTubie. Wiesz, gdyby to było jakieś śmieszniejsze wyzwanie czy coś, ale nie będziemy po prostu stać. Co go to uniesie w powietrze, czy jak? Jezus Maria, już myślałem. O Boże, tak, on lata!
Let's see where we left off. Remove the sheet.
Ładny obraz. Serio ładny. Kurczę, jak ja jestem dobry w sprzątaniu, nie? Jakby wow. Okej, jeszcze tylko tam.
Co to było tyle z twojego malowania na dzisiaj?
So, what's your verdict, Marcus?
Yes, there is something about it. Something I can't quite define. I guess I like it.
The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes.
Carl.
But enough about me.
Widać, że typ już też ma dosyć.
Let's see if you have any talent.
Co?
Give it a try. Try painting something.
Co?
Paint? But would I... Painting what?
Anything you want. Give it a try.
Dziękuję za malowidło. Polski dubbing jest fajny, imo. Wiesz co, jakby lubię znajdź temat obrazu. Maluj posąg, maluj biurko. Nie, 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 nie. Co jeszcze możemy namalować? Serio? Tylko te dwie rzeczy mam do wyboru? Siaraczek, nie będę z tego za dużo robić, wiesz. Jeśli chcesz jakoś za specjalnie poprzeszkadzać, to możemy poza YouTube'em.
That is a perfect copy of reality. But painting is not about replicating the world.
Na zdrowie.
It's about interpreting, improving on it, showing something you see.
Carl, I don't think I can do that. It's not in my program.
Go on, go, try it. Grab that canvas.
Poczekajcie sekundę.
Jak myślicie, co nam z tego wyjdzie? O, wow.
Oh my God.
Wow.
Hey, Dad.
Leo. I didn't hear you come in.
Oh, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by. It's been a while, right?
You all right? You don't look so good.
Oh, yeah, I'm fine. <laughs> Hey, listen, I need some cash, Dad.
Typowe, nie?
Again? What happened to the money I just gave you?
Well, <laughs> it just goes, you know? <laughs>
Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you?
No, I swear it's not that.
No, don't lie to me, Leo.
Dokładnie, nie?
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Sorry. The answer's no.
What? Why?
You know why.
Yeah, I think I do know why. <laughs> You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't?
Nie wiem, nie ćpam?
Smarter? More obedient? Not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine!
Leo, that's enough. Enough.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad.
Mhm. A ty przychodzisz tylko po to, żeby poprosić o hajs.
You never loved
Zupełnie nie wiem, o co chodzi w tej fabule. Gra jest piękna, że aż chce się w nią zagrać. Jest mega. Póki co gram w nią przez tą chwilę, ale jest mega. I cześć, Jaszka. Póki co byliśmy głównie symulatorem sprzątania, ale no. Wow. Serio aż tak dużo można było wybrać podczas tego wszystkiego? I czego ja tutaj nie zrobiłem? A, dobra, no tak. Nie zagrałem ani na tym, ani na tym. Mogłem zrobić coś jeszcze po drodze? O, okej.
Dobra, lecimy dalej.